Atlantic City, New Jersey, Convention Hall, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Sobotni wieczór, godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. Powietrze wewnątrz areny jest naładowane oczekiwaniem, ale także czymś jeszcze. Wątpliwością, sceptycyzmem. piętnaście tysięcy osób wypełniło jedną z największych hal bokserskich na wschodnim wybrzeżu, ale połowa z nich przyszła, by być świadkiem masakry. Druga połowa chciała zobaczyć, czy ten cały hype jest prawdziwy, czy tylko kolejną iluzją sprzedawaną przez machinę boksu. Mike Tyson, dwadzieścia lat, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, sto kilogramów mięśni skompresowanych w sylwetce, która rzuca wyzwanie wszystkim konwencjom nowoczesnej wagi ciężkiej. Jest za niski, szyja za gruba, za przysadzisty. Wszystko w nim jest nie tak według klasycznych standardów boksu. Muhammad Ali miał sto dziewięćdziesiąt centymetrów, Joe Frazier miał sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, Larry Holmes miał sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Wielcy mistrzowie wagi ciężkiej zawsze byli wysokimi mężczyznami, z długim zasięgiem, zdolnymi trzymać przeciwników na dystans. Mike Tyson wygląda jak średniowagowy, który nażarł się sterydów. I wszyscy się z tego śmieją. Trevor Berbick stoi po drugiej stronie ringu. trzydzieści trzy lata, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, sto pięć kilogramów, były mistrz świata W B C w wadze ciężkiej. Był ostatnim człowiekiem, który walczył z Muhammadem Alim. Nokautował Johna Tate'a, przeszedł dwanaście rund z Larrym Holmesem. Ma prawdziwe osiągnięcia, prawdziwe doświadczenie, prawdziwy rozmiar. A kiedy patrzy przez ring na Mike'a Tysona, uśmiecha się. To nie nerwowy uśmiech. To uśmiech człowieka, który już widział taki typ fightera. Niskich, agresywnych, którzy myślą, że wygrają siłą brutalaną. Fighterów, których złamał jabami, zasięgiem, prostą fizyką dłuższych ramion kontrolujących przestrzeń. Tłum mruczy. Spójrzcie na niego. Wygląda jak dziecko obok Berbicka. Jak on dosięgnie? Berbick ma dziesięć centymetrów przewagi. Tyson będzie musiał wejść do wewnątrz, a kiedy to zrobi, Berbick rozbije go uppercutami. To będzie szybkie. Trzy rundy, maksymalnie. Komentatorzy przy ringu mówią to samo. Różnica rozmiarów jest znacząca. Tyson ma moc, bez wątpienia, ale Berbick to przebiegły weteran. Wie, jak używać zasięgu, wie, jak się poruszać. Tyson jest młody, niedoświadczony w walkach o mistrzostwo. Presja chwili może go zmiażdżyć. To może być koniec hype'u Tysona. Ale jest coś, czego tłum nie widzi. Coś, czego komentatorzy nie rozumieją. Coś, co Trevor Berbick za chwilę odkryje w najbardziej brutalny sposób. Mike Tyson nie jest za niski, jest zbudowany inaczej. Jego ciało nie jest błędem konstrukcyjnym.
To obliczona broń, ukształtowana przez Cusa D'Amato, legendarnego trenera, który przez trzydzieści lat rozwijał system walki zaprojektowany specjalnie dla mniejszych mężczyzn, by niszczyli większych. Dzwonek. Runda jeden. Berbick wychodzi ze swojego narożnika z pewnością siebie. Krąży, trzyma jab wyciągnięty, ustala dystans. Rzuca trzy szybkie jaby. Tyson unika wszystkich. Głowa porusza się w wzorcu, który wydaje się niemożliwy do przewidzenia. W lewo, w prawo, w dół, w górę. Nigdy dwa razy w tym samym kierunku. Berbick rzuca kolejny jab. Znów chybia. Tłum klaszcze. Przynajmniej Tyson potrafi się ruszać. Przynajmniej nie jest stojącą statuą. Berbick zmienia taktykę. Rzuca długi prawy krzyżowy, próbując przetestować obronę Tysona. Tyson nie blokuje. Unika. Głowa schodzi w dół i na bok w ruchu tak szybkim, że wygląda jak glitch. Cios Berbicka tnie puste powietrze tam, gdzie pół sekundy wcześniej była głowa Tysona. Berbick patrzy zaskoczony. Nie spodziewał się takiego poziomu obrony ruchowej. Tyson skraca dystans. Małe kroki, szybkie, ciało nisko, ręce wysoko chroniące twarz. Nadchodzi do przodu jak kompaktowy czołg. Berbick cofa się, rzuca kolejny jab. Tyson unika do wewnątrz i nagle jest pół metra bliżej, za blisko, by zasięg Berbicka był przewagą. Tyson eksploduje. Lewy hak w tułów. Dźwięk echo w całej arenie. To nie głuchy łomot. To trzask jak kij bejsbolowy uderzający w mokrą skórę. Żebra Berbicka się ściskają. Jęczy, cofa się. Tyson rusza naprzód, rzuca prawy uppercut, który przecina środek gardy Berbicka i trafia w podbródek. Głowa Berbicka odskakuje do tyłu. Oczy na ułamek sekundy szkliste. Odzyskuje przytomność, próbuje klinczować, stworzyć przestrzeń. Ale Tyson jest na nim jak klej. Kolejny lewy hak w tułów. Kolejny prawy uppercut w głowę. Kombinacje w eksplozjach po trzy lub cztery ciosy. Każdy rzucony z morderczą intencją. Każdy celujący w konkretne punkty tułowia i głowy Berbicka. Tłum stoi na nogach. Śmiechy ustały. To nie idzie tak, jak oczekiwali. Berbick nie kontroluje dystansu. Berbick nie dyktuje tempa. Berbick jest ścigany, zapędzony w kozi róg, bombardowany przez człowieka, który rzekomo jest za mały, by tak walczyć. Dzwonek ratuje Berbicka. Koniec rundy jeden. Wraca do narożnika, ciężko oddychając, kręcąc głową. Jego trener krzyczy instrukcję. Trzymaj go z daleka, używaj jaba, nie pozwól mu wejść do wewnątrz. Ale w głosie trenera jest panika, w oczach Berbicka niepokój. Runda dwa. Dzwonek znów dzwoni. Berbick wychodzi zdeterminowany, by wdrożyć plan. Trzymaj dystans, używaj zasięgu, boksuj inteligencją. Rzuca dwa jaby, oba trafiają w rękawice Tysona. Czuje się lepiej. Może pierwsza runda to był przypadek. Może jeszcze może to kontrolować. Tyson rusza naprzód. Berbick rzuca silny prawy krzyżowy, przeznaczony, by zatrzymać natarcie Tysona. Tyson schodzi pod spód i w płynnym ruchu wstaje z lewym hakiem, który trafia Berbicka w bok głowy. Berbick zatacza się. Nogi drżą. Klinczuje, próbując odzyskać równowagę, oczyścić głowę. Tyson nie daje oddechu.
Jest już w zasięgu Berbika, za blisko na długie ciosy, wystarczająco blisko, by każdy cios Tysona miał pełną moc. Tyson rzuca kombinację. Lewy hak w tułów, zgina Berbika w pół. Prawy uppercut w podbródek. Głowa Berbika odskakuje w górę. Lewy hak w skroń. Ciało Berbika się obraca. Nogi już nie słuchają. Robi dwa kroki w bok, zataczając się, próbując ustać na nogach. Tyson goni. Prawy krzyżowy, czysto w podbródek. Głowa Berbika się obraca. Kolana uginają się. Pada. Nie do przodu, nie do tyłu. Pada w dziwnym, zwolnionym kolapsie. Nogi uginają się pod nim w trzech oddzielnych ruchach. Najpierw na kolana, potem ciało się skręca, potem jest na deskach, próbując wstać, ale ciało nie reaguje prawidłowo. Wstaje. Zatacza się w bok. Sędzia podbiega, patrzy mu w oczy, oceniając, czy może kontynuować. Berbik kiwa, że tak, że może, ale oczy ma nieostre, nogi wciąż drżą. Sędzia czyści rękawice Berbika, daje szansę. Walka trwa. Tyson nie czeka. Przebiega ring w trzech krokach. Berbik próbuje się bronić, ale refleksy spóźnione. Tyson rzuca kolejny prawy krzyżowy. Trafia Berbika w lewą stronę podbródka. Uderzenie absolutne. Głowa Berbika obraca się jak na osi. Ciało podąża. Pada znów. Tym razem, gdy próbuje wstać, nogi całkowicie odłączone od mózgu. Wstaje, ale natychmiast pada znów. Próbuje znowu. Pada znowu. Trzy razy. Cztery razy. Sędzia macha, krzyczy, że koniec, ale Berbik nie rejestruje. Ciało próbuje wykonać polecenia, które nie są prawidłowo przekazywane. Tłum w całkowitym szoku. Cisza. piętnaście tysięcy osób patrzących, jak człowiek, który trzy miesiące wcześniej był mistrzem świata, który walczył z najlepszymi, jest całkowicie rozebrany na części przez dwudziestolatka, który rzekomo był za mały, by rywalizować na tym poziomie. Od pierwszego ciosu do finałowego. Siedem sekund. Siedem sekund obliczonej, precyzyjnej przemocy. Siedem sekund, które przepisały wszystkie założenia o tym, jak powinien wyglądać waga ciężka. Mike Tyson stoi w centrum ringu. Nie świętuje, nie uśmiecha się. Twarz pusta, prawie znudzona. To był oczekiwany wynik. To było wykonane zadanie. Jest najmłodszym mistrzem świata wagi ciężkiej w historii. dwadzieścia lat, cztery miesiące, dwadzieścia dwa dni. Ale wiek nie ma znaczenia. Rozmiar nie ma znaczenia. Liczy się system, który zbudował Cus D'Amato. System, który Tyson wykonał z kliniczną perfekcją. Ruch głowy, by unikać ciosów. Eksplozję prędkości, by skracać dystans. Ciosy w tułów, by łamać wolę. Ciosy w głowę, by gasić światła. Wszystko ćwiczone tysiące razy, dziesięć tysięcy razy, aż stało się instynktem. Komentatorzy bez słów. My właśnie widzieliśmy. Nie ma słów.
Trevor Berbick, doświadczony i twardy fighter, został całkowicie zdominowany. Różnica rozmiarów nie miała znaczenia. Zasięg nie miał znaczenia. Tyson po prostu go rozebrał. Jeden wreszcie znajduje słowa. Może nie chodzi o wzrost, może o coś więcej. Tyson walczy, jakby każdy cios mógł być ostatnim, jaki kiedykolwiek rzuci. Każdy ruch ma intencję. Każde uderzenie zaprojektowane, by niszczyć. To nie boks starej szkoły. To coś nowego. W szatni trzydzieści minut później Mike Tyson siedzi sam. Bez świętowania, bez imprezy. Kevin Rooney, jego trener, wchodzi. Mike, zrobiłeś to. Jesteś mistrzem. Tyson nie odpowiada od razu. Patrzy na własne ręce, wciąż owinięte bandażami. Śmiali się z mojego rozmiaru. Głos niski, prawie szept. Wszyscy się śmiali. Mówili, że jestem za niski, za przysadzisty. Nie mam zasięgu. Kevin siada obok. I co o tym myślisz teraz? Tyson podnosi wzrok i po raz pierwszy tej nocy w jego oczach jest coś. Nie radość. Coś ciemniejszego, zimniejszego. Myślę, że przestaną się śmiać. I przestają. Przez kolejne trzy lata Mike Tyson niszczy wszystkich przeciwników stawianych przed nim. Mistrzów, pretendentów, weteranów. Wszyscy padają. Nokauty w pierwszej rundzie, nokauty w drugiej. Niektórzy trwają dłużej, ale wynik zawsze ten sam. Człowiek, który był za mały, staje się najbardziej przerażającym fighterem na planecie. Ludzie przestają śmiać się z jego rozmiaru i zaczynają dostrzegać, że jego rozmiar jest właśnie powodem, dlaczego jest tak niebezpieczny. Jest kompaktowym pociskiem, niemożliwym do trafienia, niemożliwym do zatrzymania, niemożliwym do przetrwania. Trevor Berbick nigdy w pełni nie dochodzi do siebie. Walczy jeszcze dwanaście lat, ale nigdy nie jest ten sam. Te siedem sekund coś w nim zmieniły, nie tylko fizycznie, mentalnie. Został złamany przez człowieka, którego wszyscy uznali za wadliwego. I może to jest prawdziwa lekcja tej nocy w Atlantic City. Może boks nauczył się, że jego reguły, założenia, miary doskonałości były tylko tym. Założeniami. Mike Tyson nie pasował do formy, więc złamał formę. A kiedy dym opadł i cisza wreszcie została przerwana na tej arenie dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, wszyscy wiedzieli, że byli świadkami czegoś, czego nigdy więcej nie zobaczą. Człowieka niedocenionego, wyśmianego, odrzuconego, dowodzącego, że rozmiar to tylko liczba, że zasięg to tylko miara, że prawdziwa moc nie płynie z tego, ile miejsca zajmujesz, ale z tego, jak perfekcyjnie wykorzystujesz każdy centymetr. Siedem sekund. Tyle wystarczyło, by uciszyć piętnaście tysięcy osób. Tyle wystarczyło, by przepisać historię boksu. Tyle wystarczyło, by udowodnić, że czasem najwięksi mistrzowie przychodzą w najmniejszych opakowaniach.